Witam. Nazywam się Paweł Zamysłowski, jestem autorem tego filmu i synem ich bohaterów, czyli Henryka Zamysłowskiego i Wandy Zamysłowskiej z domu Nowakowskiej. Chyba nie ma nic cenniejszego dla człowieka odchodzącego z tego świata, jak świadomość, że pamięć po nim długo nie zaginie, że długo jeszcze po jego śmierci pozostanie on w umysłach i sercach swoich bliskich i ich potomków. To właśnie było myślą przewodnią, która zmotywowała mnie do zrobienia tego filmu, żeby dzięki niemu pamięć o moich rodzicach czy naszych rodzicach, zwracając się do mojego rodzeństwa, nigdy nie zaginęła. Robiąc i oddając ten film niejako w ręce, może nie tak mojego rodzeństwa, bo oni na pewno rodziców nie zapomną, ale w ręce naszych dzieci, chciałem umożliwić im, aby cel ten mógł być w łatwy sposób zrealizowany. Mówię w łatwy sposób, bo poprzez uruchomienie chociażby zwykłego odtwarzacza D V D czy komputera i od czasu do czasu obejrzenia go, czy zachęcenia do tego kogokolwiek z rodziny. Poza tym liczę na to, że nasze dzieci wezmą ze mnie przykład i być może nakręcą podobny film biograficzny i o nas oraz że w przyszłości stanie się to standardem w rodzinach spokrewnionych z naszą czy w jakichkolwiek innych. Materiału do zrobienia takiego filmu na pewno im nie zabraknie, bo zdjęć robionych rodzicom, filmów czy jakichś tam nagrań dźwiękowych jest w każdej rodzinie dość dużo, a leżą one przeważnie gdzieś tam głęboko w szufladach. Umieszczone natomiast w filmie zostają jakby ożywione. Dzięki temu, jak sądzę, mają większą szansę na przetrwanie. Dedykuję ten film zatem mojej córce Ani, siostrom Hani i Ewie oraz bratu Tadeuszowi i oczywiście ich dzieciom, żywiąc jednocześnie nadzieję, że one przekażą go z kolei swoim dzieciom, a tamte swoim, dzięki czemu pamięć o naszych rodzicach, a ich babci i dziadku, czy prababci i pradziadku nigdy nie zaginie. Zapraszam do obejrzenia filmu.